Cześć, nazywam się Leszek Salomon, jestem wolontariuszem Leszy, czyli takiej grupy, która sprząta lasy w powiecie bełchatowskim, Leszy Bełchatów. Jestem w miejscu, w którym byliśmy rok temu sprzątać, niedaleko Parzna. To jest lesisko, niedaleko jest tutaj taka wioska, osada, nie wiem. No i będę sprawdzał, jak ten teren wygląda. Znaleźliśmy tutaj między innymi takie bardzo nieciekawe wysypisko z odpadami medycznymi. Zostało ono zgłoszone do Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. No, więc zbadam, jak to się skończyło. Jestem dokładnie w miejscu, gdzie zanotowaliśmy kilka wysypisk. Na końcu będzie właśnie te powinno już nie być, mam nadzieję, że go nie ma, wysypisko z odpadami medycznymi. Widać, że kolejne nowe śmieci się niestety pojawiły, bo takie na pewno byśmy pozbierali. To, co zostawiliśmy tamtym razem, to jest wszystkie takie eternitowe sprawy, ale to okazuje się nawet nie jest eternit. Szkło potłuczone obowiązkowo kineskop, bo one nigdy nie są w całości wywożone, nie wiem dlaczego. To wszystko tu zostało, mimo że zgłaszałem to też gminie. Proszę bardzo, tu już mamy rasowy eternit. Jest tego więcej. Ten kanion tutaj kończył się właśnie tym wielkim półtorametrową, może i większą pryzmą, którą zobaczycie na zdjęciu na końcu filmu. Ale mogę już Wam donieść, bo ona była dokładnie tutaj. No, odnieśliśmy mały sukces. Pryzma zniknęła. No cóż, jest bardzo zimno. Przejdę jeszcze, zobaczę ogólnie, co tu się mogło... A, jeszcze wiem, gdzie tu było jedno wysypisko. Przejdę, może je namacam. Także robię małą przerwę. Słuchajcie, jestem w miejscu, gdzie znajdowała się bardzo taka efektowna, zobaczcie na zdjęciu na samym końcu filmu, wysypisko. No ono było gdzieś dokładnie w tym miejscu. No i w takim razie muszę donieść, że ono w większości znikło. Może nie całe, ponieważ tu chyba są resztki tego wysypiska. Proszę.
Ale było tego znacznie więcej. Porównacie na zdjęciu. Czyli coś tu się działo. Przy okazji zgłoszenia wysypiska z odpadami medycznymi zgłosiliśmy również to wysypisko. I może to właśnie wskutek tego możemy sobie tu też przypisać małego plusika. Coś się tu na plus zmieniło. Generalnie przechodziłem przed chwilą przez las, spłoszyłem 3 sarenki. Niestety nie zdążyłem ich nagrać. Generalnie nie ma dużo śmieci. Potwierdza się taka zasada, którą już zaobserwowaliśmy. Jeżeli gdzieś jest czysto, to tam się z reguły utrzymuje ten porządek. Trzeba się przełamać, żeby tam coś wyrzucić, tak myślę sobie. Jeżeli już gdzieś coś leży, jest naśmiecone, to te śmieci tam dużo prościej przybywa. Dużo łatwiej ludziom jest te zrzuty dokonywać w takich miejscach. Słuchajcie, kończę zaraz. Przeszedłem sobie jeszcze kawałek. Potwierdzam, śmieci jest niewiele. W zasadzie poza tymi śmietniskami, gdzie trochę przybyło, tymi wysypiskami, nowych zrzutów za bardzo nie widzę. Chciałem przypomnieć, korzystając z okazji, o naszej akcji Święto Worka. Polega to na tym, że odzyskujemy z waszych gospodarstw domowych czy firm worki, które no, chcecie, które żywot się skończył. To są na przykład worki po pelecie, jakieś worki polipropylenowe. To wszystko nam się przydaje w naszych akcjach. Odkładajcie dla nas, zostawiajcie informacje na priv bądź na stronie Leszy. Na pewno się skontaktujemy i odbierzemy te worki. Dzięki, to tyle. Cześć. Słuchajcie, jeszcze krótka dokrętka, bo wyszedłem poza teren tamtego sprzątania zeszłorocznego i dopiero widać różnicę. Popatrzcie. To blisko szosy, no wiadomo, rowy są zawsze zaśmiecone, ale trochę zadziwia, że nikomu to nie przeszkadza. Proszę bardzo, butelki. Prawda? Jak to wygląda? Butelki, butelki, butelki. Zbliżam się do granicy naszego terenu, wtedy sprzątanego. No tyle. Jest. Chciałem tylko pokazać tą różnicę. Hej.